Podcast CNC na co dzień.
Cześć! Witam Cię serdecznie na naszym nowym kanale podcastowym. Ja nazywam się Marta Furman i jako Project Manager pracuję w firmie TBI Technology w Raciborzu. To nasz pierwszy odcinek, więc cieszę się, że właśnie Wy jesteście tutaj z nami. Jesteśmy przedstawicielami marki TBI Technology z siedzibą w Raciborzu, w której od lat produkujemy i rozwijamy maszyny CNC. Jako producent nie tylko dostarczamy najwyższej klasy urządzenia, ale przede wszystkim wspieramy naszych klientów na każdym kroku. Pomagamy naszym klientom dobierać odpowiednie narzędzia i technologie, dostarczamy oprogramowanie CAD-CAM oraz realizujemy zdalny serwis. Na podstawie naszego wieloletniego doświadczenia dzielimy się wiedzą w naszej Akademii CNC, gdzie kształcimy przyszłych operatorów. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej, bo na kanale CNC znajdziesz wiele inspirujących i praktycznych treści o technologii CNC. Pokażę Ci, jak bardzo ta technologia przenika naszą codzienność, często w miejscach, gdzie nawet się jej nie spodziewamy. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami ze świata CNC, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Ale może przejdźmy do meritum dzisiejszego spotkania. Zbliża się uroczystość Wszystkich Świętych. Dzień pełen refleksji i odwiedzin na grobach naszych bliskich. To również czas, gdy na cmentarzach widzimy w pełni efekty pracy kamieniarzy, producentów nagrobków i zniczy. W naszym dzisiejszym odcinku dowiemy się, jak technologie CNC zmieniają oblicze branży funeralnej oraz jak firmy wspierają tę branżę dzięki maszynom i innowacyjnym rozwiązaniom. Gościem dzisiejszego odcinka jest Krzysztof Soroka, kierownik produkcji w firmie Domgos, nowoczesnej narzędziowni, która dzięki wieloletniemu doświadczeniu i zaawansowanym technologiom spełnia najwyższe standardy produkcyjne. Cześć Krzysztofie!
Cześć, witam.
Dziękujemy, że dołączyłeś do naszego pierwszego odcinka. Na początek powiedz, co najbardziej inspiruje Cię w tej branży? Co sprawia, że po tylu latach nadal z takim zaangażowaniem zajmujesz się produkcją form i narzędzi?
Branża przetwórstwa wiąże się z wykorzystaniem narzędzi, czyli form wtryskowych, wykrojników, tłoczników. W samej branży funeralnej, chociaż tutaj powiemy troszeczkę później o tym, gdzie wykorzystujemy narzędzia, a to, co mnie inspiruje i że cały czas jestem w tej branży, to to, że narzędzia, które tworzymy, są niepowtarzalne, zawsze prototypowe. Nie jest to produkcja seryjna, która potrafi nudzić ludzi. Właśnie pracujemy zawsze na prototypach, czyli zupełnie czymś nowym i odkrywamy wszystko na nowo.
To niesamowite słyszeć o Twojej pasji do tworzenia i dbałości o każdy szczegół, Krzysiu. A jak z Twojej perspektywy zmieniła się branża produkcyjna na przestrzeni lat i może jakie zmiany z Twojego doświadczenia niesie ze sobą korzystanie z technologii CNC?
Zaczynając kiedyś produkcję form na maszynach konwencjonalnych, mieliśmy spore trudności z odwzorowaniem skomplikowanych kształtów, różnych linii śrubowych czy sfer. Trzeba było przezbrajać maszyny, dorabiać do nich przeróżne prowadzenia, ślizgi, całe oprzyrządowanie, które wtedy jakby ułatwiało nam odwzorowanie różnych linii skomplikowanych powierzchni. Tak dzisiaj branża CNC, obrabiarki, frezarki, tokarki, czy narzędziownia nie opiera się tylko na tych dwóch rodzajach maszyn. Do tego dochodzą drążarki elektroerozja, czyli drążarki wgłębne, wycinarki drutowe, szlifierki do płaszczyzn, szlifierki do wałków i otworów. Pozwalają nam oraz oprogramowanie CAM, które pozwala nam odwzorować najtrudniejsze kształty, linie, powierzchnie na jednej maszynie. Nie musimy tego wkładkować, czyli dzielić elementów o skomplikowanym kształcie na różne segmenty. Jesteśmy w stanie to wykonać w monolicie. Także tutaj właśnie przyspiesza nam to, skraca nam czas produkcji takiego narzędzia oraz ułatwia. Także jesteśmy naprawdę w stanie dużo, dużo szybciej wykonać skomplikowane kształty.
<laughs> Dzięki, Krzysiu, za świetny punkt startowy, by porozmawiać o technologii CNC w praktyce. Przejdźmy więc dalej i przyjrzyjmy się, jak technologie CNC wspierają branżę funeralną, pozwalając tworzyć coraz bardziej złożone, unikatowe projekty. Może zacznijmy od podstaw? Co to takiego są formy wtryskowe? Jak przebiega proces wtrysku i dlaczego on jest kluczowy w produkcji zniczy? Możesz przytoczyć konkretne przykłady zastosowania form wtryskowych w tej branży?
Oczywiście. Same formy wtryskowe są to specjalistyczne narzędzia, które służą do produkcji wielkoseryjnych. Jest to jakby przedłużenie maszyny wtryskarki, gdzie jest stop tworzywa doprowadzany do odpowiedniej temperatury, wtryskiwany pod dużym ciśnieniem do formy. Element jest schłodzony w formie i wylatuje z niej, wyciągamy element gotowy o odwzorowanym kształcie. Branża funeralna nie opiera się tylko i wyłącznie na tworzywach i na formach wtryskowych. Do tego dochodzą przeróżne tłoczniki, wykrojniki do blach. Mamy tam masę przetłoczeń. Także to są kolejne narzędzia, które jesteśmy w stanie wykonać i robimy je. A więc tak, konkretne przykłady zastosowania form wtryskowych w branży funeralnej, czy form wtryskowych do wykorzystywania, czy do produkcji elementów z tworzyw sztucznych.
W samej branży funeralnej jest tego bardzo dużo. Skupmy się dzisiaj na święcie, które nadchodzi, czyli znicze przede wszystkim. Mamy tam tak, pojemniki na parafinę. Są to kubeczki z tworzyw, całe obudowy zniczy, bo mamy formę szklaną, ale są też tworzywa połączone z elementami z blachy, czyli stalowymi. I wszystkie pokrywy, które są na szczyt zakładane zniczy, są również wykonane z tworzyw sztucznych, jak i z elementów metalowych.
Dzięki, Krzysiu, jeszcze raz za wyczerpującą odpowiedź. No to możesz teraz powiesz nam, jakie materiały dominują w produkcji zniczy, jakie są ich właściwości, które sprawiają, że nadają się do wytwarzania zniczy i czy zdarza się, że klienci mają preferencje co do materiałów, a jeśli tak, to jakie są najczęstsze?
Zacznę może od końca tego pytania, od preferencji klientów co do materiałów. Dużym naciskiem w każdej w sumie branży wielkoseryjnej, przy produkcjach wielkoseryjnych jest koszt produkcji, czyli koszt materiałów, stopu tworzywa, rodzaju tworzywa. Ta branża tak samo właśnie jak i gdzie tutaj nie ma wymogów jakichś specjalnych, tak jak na przykład w automotywie, stosuje się prostsze tworzywa w przetwórstwie, co oznacza też tańsze. Podstawowymi tworzywami z grupy to są poliolefiny, czyli jakieś tam polietyleny, polipropyleny, ewentualnie troszeczkę poliamidów w to wchodzi, pomijając już elementy metalowe, rozmawiamy teraz o tworzywach. Dodatkiem do tych tworzyw jeszcze jest uniepalniacz. Jest to chemicznie wzbogacane tworzywo, żeby płomień nam nie zniszczył tego, żeby się nie zapaliło. To się może topić, ale nie może się zapalić.
Jakie konkretnie korzyści przynosi zastosowanie technologii CNC w produkcji form? To znaczy, czy widzisz znaczące różnice w efektywności i jakości produkcji, odkąd wprowadzono tę technologię? I jakie przede wszystkim zmiany dostrzegasz w porównaniu do tradycyjnych metod produkcji?
Już tak jak mówiłem na wstępie, wracając do lat gdzieś tam wcześniejszych ubiegłego wieku, a czyli 80. lata ubiegłego wieku, 90. lata, kiedy branża CNC, maszyny CNC na naszym polskim rynku dopiero wchodziły, pracowaliśmy na maszynach konwencjonalnych, gdzie bardzo trudno było odtworzyć skomplikowane kształty. Nie mówię, że nie szło. Było to bardzo trudne, skomplikowane, czasochłonne, wymagało sporo pracy ręcznej, ślusarskiej. No dziś tych fachowców też już jest bardzo mało. Tak po wejściu maszyn sterowanych numerycznie Ułatwiło nam i przyspieszyło to, co wspominałem, produkcję skomplikowanych kształtów.
Dziękujemy Ci, Krzysztofie, za te cenne informacje. Zdecydowanie rzuciłeś nowe światło na temat form wtryskowych i ich zastosowania w produkcji zniczy. No i co? Cieszę się, że mogliśmy porozmawiać o tym, jak technologia CNC i innowacje wpływają na rozwój tej branży.
Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogłem uchylić rąbka tajemnicy na temat narzędzi, które produkujemy na co dzień. Także dziękuję za spotkanie i za bardzo miłą rozmowę.
Jeśli nasi słuchacze chcą dowiedzieć się więcej o CNC na co dzień, to z pewnością będziemy mieli jeszcze wiele interesujących tematów do omówienia. Dziękujemy, że byliście z nami w tym pierwszym odcinku i zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Do usłyszenia już wkrótce. Cześć!